Główna atrakcja, którą przygotowało Narodowe Centrum Polskiej Piosenki, to jak zwykle duży koncert w amfiteatrze. Z przyjemnością przedstawimy Państwu projekt, który objechał wszystkie najlepsze już sale koncertowe w Polsce. Współpraca Miłosza i Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk na scenie amfiteatru 24 maja. Można będzie usłyszeć utwory z płyty Pieśni Współczesne, tom drugi. Do tej współpracy, która została ukoronowana już dwoma Fryderykami, a płyty, bo były już dwie, pokryły się platyną i który jest uznawany za odbiorców polskiej muzyki za najlepszy muzyczny projekt w historii muzyki współczesnej.
Chciałbym Państwa zaprosić na wyjątkowe wydarzenie, czyli spotkanie z Elżbietą Zapendowską. To jest kopalnia wiedzy na temat branży muzycznej. Myślę, że o jej relacjach, o jej przyjaźniach, znajomościach w branży na pewno będziemy rozmawiać. Mogę Państwu zdradzić, że Elżbieta jest bardzo zaprzyjaźniona z dwoma młodszymi od siebie mężczyznami, czyli Adamem Sztabą i Łukaszem Zagrobelnym. To jest taki stały kontakt, dlatego też podpytam na pewno o nich. Część pytań już zadałem Elżbiecie w najnowszym miesięczniku Opole i Kropka. Jest takie abecadło od A do Zapendowska. Także mogą Państwo się tutaj zapoznać z pewnymi hasłami, na które Zapendowska odpowiedziała, ale zapewne będę pytać o Idola, będę pytać o współpracę z gwiazdami, o szkołę piosenki Elżbiety, a także o te początki, czyli Wojewódzki Dom Kultury w Opolu, czy współpracę z zespołem Ballada, który przypomnę, że wygrał debiuty, dostał pierwszą nagrodę, a drugą nagrodę wówczas w 1978 roku otrzymał zespół Bajm.
Młodzieżowy Dom Kultury w tym roku cztery sceny zapełni wraz ze swoimi gośćmi i artystami z Młodzieżowego Domu Kultury. Scena na rynku sobota, niedziela, a od piątku do niedzieli zapraszamy do Parku Młodzieżowego Domu Kultury, na scenę na Placu Wolności oraz na scenę przy Stawku Zamkowym. I tam nasi wspaniali artyści z Młodzieżowego Domu Kultury, zespół Taneczny Pech, zespół Tańca Artystycznego Adena, zespół Pieśni i Tańca Opole, wokaliści w recitalach ze studia piosenki Debiut, z wokalnego studia jazzowego, wspaniałe grupy w barwnym, żywiołowym repertuarze, jest to grupa M i Cztery Żywioły. Usłyszymy też finalistów opolskich festiwali artystycznych, opolskich Młodych Talentów i Fantan. Zaprosiliśmy też gości z całej Polski. Będą to goście ogólnopolskich spotkań artystycznych Opole Artis. Przyjadą do nas ze swoimi artystycznymi programami.
Wspólnie z miastami Alba Iulia w Rumunii, a także Székesfehérvárem, naszym partnerskim na Węgrzech, oraz miastem Zadar w Chorwacji realizujemy taki projekt Forever Young, który jest głównie poświęcony uczestnictwu młodych ludzi w życiu Unii Europejskiej. I zapraszamy właśnie na Dni Opola młodych artystów z tych miast, dodatkowo również z takiego partnera stowarzyszonego miasta Kranj w Słowenii. I oczywiście ten projekt realizujemy przy współpracy z naszymi młodymi artystami z Wydziału Sztuki oraz z Liceum Plastycznego w Opolu.